Cześć, tu Jacek. Bobrzysko, Zębacz. Dzisiaj, jak widzicie, słoneczko świeci. Aż dziw. Zaczniemy od kalendarium, czyli dzisiaj imieniny obchodzą Elżbieta, Seweryn oraz Baralam, Dionizy, Dragosław, Faust, Jakub, Kryspin, Maksym, Małowit, Matylda, Paweł, Salomea, Teodor. Przysłowia na dzisiaj. Na świętą Elżbietę bywa śnieg nad piętem. Święta Elżbieta śniegiem pokryta, zjawa to Elżbieta święta, czy ta zima będzie cięta. A mamy dzisiaj jeszcze Światowy Dzień Rzucania Palenia Tytoniu. Kto nie rzucił, niech rzuca. Światowy Dzień Filozofii, Święto Młodego Wina, Dzień Toalet, <laughs> Międzynarodowy Dzień Zapobiegania Przemocy wobec Dzieci i Międzynarodowy Dzień Mężczyzn. Wszystkiego dobrego! No to możemy zaczynać wznowienie pensji. Tu mam jeszcze kupon, sobie wysłałem na czternastą, multi, multi, dziewiątka dzisiaj jest dziewięć liczb w promocji. O połowę więcej płacą. Także zobaczymy. Wysłałem sobie na czternastą. Co będzie, się okaże. I zakupiłem dziesięć sztuk pensji. pięć w takim kolorze i pięć w takim kolorze. Tu jest różowy, a tu jest taki pomarańcz, coś, nie wiem jak to nazwać. Wiadomo, kobiety bardziej wiedzą, co to za kolor. <laughs> Faceci to mają jednak nie wiedzą. Dobra. Także wydane dwadzieścia złotych. A ile ugramy, się okaże za chwilę. Jedziemy. trzydzieści cztery i dwadzieścia dziewięć. A mamy trzydzieści jeden, pensję dziewiętnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy i dwadzieścia cztery, czyli bok jeden, trzynaście, trzydzieści pięć, pensja jedenaście, trzy, trzydzieści jeden i dwadzieścia osiem, czyli Jak to bywa. Czy będzie chociaż dwa złote? czternaście dziewiętnaście. Nie drapię takich. trzynaście. Ale że dzisiaj jest premiera, wznowienie, to no zakupiłem, no bo co? dwadzieścia sześć, czyli następna. Taka rywalizacja będzie. pięć w kolorze, nie wiem, czy to jest róż? Róż chyba. dwadzieścia i trzydzieści trzy. Mamy dwadzieścia, czyli dwa złote. trzydzieści osiem, pensja sześć i dwadzieścia jeden, czyli dwa złote. C C, czyli mamy pierwszą wygraną i jedziemy następną. siedem, coś mi się te kontrolne wciąż tu odkrywają. I dwadzieścia siedem. Jeżeli trafny, to będzie coś więcej, bo jest H jakieś tam. A mamy dwadzieścia sześć oczywiście obok, trzydzieści dwa i dwadzieścia trzy, czyli przegrana. I jedziemy te fioletowe. A mamy kurcze dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia osiem, już mi się odkryło znowu jakaś R. Pensja trzynaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy i osiemnaście, czyli znowu idę ostro. dwadzieścia osiem, kurde, siedem już mi się odkryło. dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden. Co za dziadostwo. Czekaj, to teraz może tak. dwadzieścia pięć i dwadzieścia jeden. By tych kontrolnych dalej nie ma. dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzynaście, pensja dwadzieścia dwa i trzydzieści cztery. Bez komentarza. dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, pensja dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć. Ach, jest. Masakra. dziewięć i dwadzieścia pięć. A mamy osiem, więc wiadomo, dwadzieścia cztery, trzydzieści, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa i pensja. Super! Normalnie super. Dziadostwo. Pff.
Na dziesięć zdrapeczek przegrało dziewięć. Wygrała jedna z kwotą dwa złote. Kurczę, co ja z tym zrobię, matko święta. Jak ja bogaty już jestem. <laughs> dwa złote. Nie wiem, czy iść na miasto zaszaleć, a nie, bo pozamykane wszystko, to gdzie pójdę. Będę musiał iść. Chyba skoczę do Żabki. <laughs> Dobra. dwadzieścia złotych wydane, osiemnaście przerąbane. Wygrała tylko jedna zdrapka kwotą dwóch złotych. Także szału nie ma, dupy nie urywa. Dobra. To by było na tyle. Bober, ty zębaczu, paskudny jeden. Ja tej zdrapki tam kupować raczej już nie będę, bo mówię, nie, nie podchodzi mi to wszystko za te dwa złote. To trzeba mieć naprawdę szczęście, żeby cokolwiek trafić. Także pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, dużych wygranych na premierach. Więcej niż ja, bo u mnie katastrofa, bez komentarza. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa.